Jak przestać przejmować się tym, co inni o Tobie pomyślą? Ja nazywam się Hubert Rzekieć i w tym materiale Ci bardzo konkretnie przedstawię, co dokładnie robić i co wziąć pod uwagę, żeby przestać się tyle czaić w swoim życiu, a zacząć wreszcie robić to, na co masz ochotę, nie przejmując się, nie bojąc się, że ktoś Cię oceni, ktoś Cię zopiniuje, nie wiadomo co, tylko faktycznie ogarnąć swoje życie, bo doskonale być może sobie zdajesz sprawę, jak to jest, nie robić pewnych rzeczy, dlatego że blokuje Cię opinia innych ludzi. Więc siadaj, słuchaj, w bardzo fajnej, luźnej formie Ci wytłumaczę prostym językiem, jak do tego podejść. Ja jestem w branży rozwoju blisko już 10 lat, nie jestem psychologiem, nie jestem terapeutą, ani takią osobę się nawet nie podaję. Jestem zwykłym gościem, który trochę zobaczył, trochę doświadczył i się tym po prostu prywatnie dzielę. A nawet nie prywatnie, tylko publicznie. No i mam takiego laptopa, w którym również będę się posługiwał, żeby nie wypaść z pewnego rytmu. I teraz tak, zaczynając od samego początku. Musisz zrozumieć, że ludzie są różni. Chodzi mi o to, że nie możesz sprawić, że ktoś Cię nie będzie oceniał. Nie możesz też sprawić, że ludzie będą zawsze patrzyli przychylnie na Twoje wszystkie pomysły. Gdybyś postawił dzisiaj 50 osób przed takim samym domem, przed, nie wiem, w jakiejś okolicy jest fajna chata i podeszło tam 50 osób, to jestem przekonany, że każda z tych osób będzie miała różny światopogląd na temat tego domu, różne przemyślenia i różne jakieś domysły, co z tym domem można zrobić. Ktoś powie, o, taką chatę to ja bym w ogóle sprzedał, albo bym komuś wynajmował, żeby z tego zarabiać, albo w tej chacie mógłbym zamieszkać, albo tu są jakieś chujowe filary, tu na przykład okna bym trochę pozmieniał. Ten dom jest super. Każdy powiedziałby inaczej, więc nigdy też nie możesz oczekiwać, że będziesz się każdemu podobał i każdy twój pomysł będzie znakomity i zawsze każdy powie Ci super, brawo. Dlatego, że to jest nierealne. My jako ludzie skonstruowani tak jesteśmy, że każdy ma różną inną percepcję w swojej głowie na pewne rzeczy, inaczej myśli, inaczej się wychowywał, jest inny, ma inną osobowość, ma inny charakter i po prostu miał inne zupełnie otoczenie, gdy dorastał niż ty. Dlatego nie możesz oczekiwać tego na samym starcie, ci mówię, że każdy będzie miał takie samo zdanie lub będzie przychylny zawsze temu, co ty robisz, bo to jest kompletnie nierealne. Więc pierwszy podpunkt to jest akceptacja tego, że każdy jest różnym człowiekiem i nie każdy będzie ci przyklaskiwał na to, co masz robić i każdy będzie miał po prostu różne zdanie. Druga rzecz. My jako ludzie często naturalnie oceniamy kogoś. No nie jesteś w stanie powstrzymać nieraz myśli. Nieraz widzisz kogoś na ulicy, ktoś jest jakoś ubrany inaczej niż to jest w jakimś twoim stylu i po prostu automatycznie to oceniasz, czy chcesz, czy nie. Nie musisz tego od razu na głos mówić, ale w głowie masz jakieś swoje myśli. I tak samo ludzie oceniają ciebie. Dlatego nie jesteś w stanie kontrolować tego, co ktoś o tobie pomyśli, ale jesteś w stanie kontrolować to, w jaki sposób ty będziesz interpretował to, że ktoś ocenia. A jak możesz to interpretować? Powiem tobie później. Natomiast zdaj sobie sprawę z tego, że to jest zupełnie naturalną rzeczą, że ktoś ocenia, ktoś opiniuje i komuś się tworzy jakaś własna wizja na temat tego, co widzi aktualnie. Czy ciebie, czy twój materiał, albo grasz na gitarze, albo próbujesz, nie wiem, chodzić na siłownię, martwisz, żeby ktoś cię oceni, bo zobaczy, że nie masz formy, a chcesz zacząć ćwiczyć, albo nagrywasz materiały na YouTube'a, TikToka, cokolwiek i sobie pomyślisz, Boże, co powiedzą moi kumple, czy moje koleżanki z okolicy, czy moi rodzice. Bo też doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że często jest tak, że ta krytyka pojawia się w domu u najbliższych, często u tych, którzy nawet może nie do końca powinni krytykować. A tak już jest, tak już jest życie. Życie polega na życiu, życie polega na tym, że raz jest lepiej, raz jest gorzej, więc się nad tym nie rozczulamy.
I trzecia rzecz, która może być nieco trudna, ale jest bardzo często powielane takie kłamstwo pod tytułem najlepiej robić tak, żeby cię ludzie lubili. To jest jeden z największych gównianych prawd, które ktoś próbował ci wmówić prawdopodobnie, że dobrze robić tak, żeby cię ludzie lubili, żeby nie było, że ktoś się poczuje niemiło albo nieswojo przy tobie. Więc rób tak, bądź taki prawy, żeby ludzie cię ogólnie lubili. To jest gówno prawda. Jak będziesz robił cokolwiek w oparciu o to, żeby cię inni lubili, żeby cię inni akceptowali, to zakładasz sobie ogromne kajdanki na rękę. Jakim prawem masz sprawić, że każdy ma cię lubić? Jak w ogóle to zrobić, żeby każdy cię lubił? To jest nawet po pierwsze nierealne. Po drugie, nie jesteś w stanie się dopasować do każdego, więc ty nie byłbyś w ogóle sobą, ponieważ za każdym razem pilnowałbyś siebie, żeby każdy czuł się okej z tobą, żeby każdy cię polubił, żeby każdy ci powiedział, ty to jesteś zajebisty albo zajebista. To jest nierealne. Więc wyrzuć te jakieś frazesy z głowy, które ktoś kiedyś może wmówił tobie, że każdy musi cię lubić. Jak chcesz, żeby cię każdy lubił, to zrób budkę z lodami. To jest nierealne. Jeżeli chcesz swoje życie zmieniać, chcesz się wychylać, to nie rób tak, żeby cię każdy lubił, tylko rób po swojemu. I czasem będzie osoba, która się od ciebie odwróci, czasem będzie sytuacja, która sprawi, że ktoś poczuje się może obrażony albo stwierdzi, że kurde, ja cię nie lubię, ty nie jesteś dla mnie. To jest okej, bo ty nie jesteś dla każdego, ty musisz pamiętać. To tak jak dzisiaj większość ludzi zaczyna się rozwijać osobiście, czytać książki i tak dalej, nagle dziwią się, że członkowie rodziny nagle mówią im, zmieniłeś się, kurde, o co z tobą chodzi, nagle się rozwijasz. No i teraz umówmy się na taką jedną rzecz. Jeżeli w twoim środowisku byłeś jedyną, jesteś osobą, która zawsze dowoziła rytmu, chodziła na imprezy, bawiła się, wszystko super elegancko, ale któregoś pięknego dnia nagle przychodzisz nie z browarem, a z książką, albo uczysz się, albo już nie przychodzisz na te imprezy, bo postawiłeś na siebie, to co mają o tobie ludzie pomyśleć? O, super, zajebiście, ambitnie, fajnie. To my pijemy dalej, on niech się rozwija. Nie, tak się nie dzieje. Ludzie raczej krytykują. Ludzie mówiąc, że zmieniłeś się, raczej mówią coś w stylu woleliśmy cię w poprzedniej wersji, a teraz kim ty się stałeś. I to jest okej, to znaczy, że progresujesz. Więc nie bój się tego, że będziesz czasami na pewnych etapach odrzucony. I ja też nie jestem zdania takiego, że jak ty zaczynasz, nie wiem, wchodzić w rozwój osobisty, masz być zaraz, nie progresować masz w życiu, to nagle musisz wszystkich znajomych z swojego życia wyrzucić. Nie. Oni odpadają sami, jak ty robisz to, co masz robić. To jest tyle. Dlatego pamiętaj, nie rób cokolwiek w oparciu o akceptację innych ludzi. To jest bardzo, ale to bardzo zgubna droga, której doświadczyłem i nie jest to miłe, ponieważ tracisz tożsamość, jesteś nieszczęśliwy i próbujesz za każdym razem dopasować się do innych ludzi, którzy generalnie mają cię daleko gdzieś, ci nawet nie szanują. Więc nie polecam. Widzisz, to też może wynikać z pewnych rzeczy. Gdy być może byłeś mały bądź mała, to rodzice lubili porównywać ciebie, że wróciłeś na przykład albo wróciłaś ze szkoły, dostałeś, nie wiem, dwójkę albo trójkę, mówili ci, wiesz co, Bartek dostał piątkę, ty dwójkę, to coś z tobą jest nie tak, powinieneś się więcej uczyć. Albo Kasia dostała szóstkę, a ty masz, Basiu, masz trójkę, coś jest z tobą nie tak. I to często podświadomie wyrabia w nas przekonanie, że jak mamy, nie wiem, dwójkę, trójkę, to nie jesteśmy okej.
Jak mamy piątkę, szóstkę, no to jesteśmy zajebiści. Więc co my wtedy lubimy robić? Lubimy mimo wszystko robić tak, żeby kto? Żeby rodzice byli zadowoleni. Muszę robić tak, żebym był dobry, muszę robić tak, żeby było okej, żeby było wszystko prawo, żeby nie było, że ktoś powie mi, że jestem niedobry. I to podświadomie potrafi nam się przenosić na życie dorosłe i potem w takich schematach idziemy, że potem musi wszystko robić na tip-top, wszystko elegancko, bo co jeżeli zrobię coś nie tak, to co mnie pomyślą, albo mnie zaakceptują i potem idziesz przez życie z takim przekonaniem. Tak samo jak nam mówili w domu, że jesteś grzeczny chłopczyk, bo posprzątałeś swój pokój. A jak nie posprzątałem, to co? Jestem już lipny chłopczyk, jestem już niegrzeczny, jestem już beznadziejny. I tak często ta narracja jest budowana oczywiście też nieświadomie przez rodziców, bardzo często, gdzie potem wchodzisz w dorosłość z takim głupim przekonaniem, które być może zakorzeniło się w twoim dzieciństwie i potem wchodzisz na arenę życia dorosłego, do pracy, idziesz spotkać się z dziewczyną na randkę, cokolwiek i masz z tyłu poczucie, że musisz się przypodobać, musisz zrobić tak, musisz zrobić tak. Nie mogę, nie wiem, popełnić błędu, nie mogę się w ogóle, nie wiem, wywrócić na chwilę, nie mogę pokazać słabości swoich. I dlatego musisz mieć świadomość, co z czego wynika, a często jak ludzie myślą. Kolejna rzecz to też jest taka, że pamiętaj, że nie jesteś tematem numer jeden u każdego. To też nie jest tak, że jak ty coś zaczynasz w swoim życiu robić, to nagle twój sąsiad przychodzi do domu, siedzi cała rodzina, on mówi teraz, co ty zrobiłeś. I każdemu opowiada i będzie opowiadał i drążył temat przez miesiące. Nie, no może komuś wspomni, może cokolwiek, ale tak już ludzie z natury mają. Ale też pamiętaj, że nie jesteś tematem numer jeden i nie jesteś u każdego na języku. To tak nie działa. Nie jesteś pępkiem świata, że każdy tutaj nagle ma gadać. Generalnie ludzie mają cię daleko gdzieś. Mnie tak samo. Dlatego nie spinam się tak nad tym, dlatego że rozumiem, iż ludzie też mają swoje życie. Mają też swoje problemy, są tak nieraz dzisiaj ludzie przebodźcowani, że mylisz się, jeśli myślisz, że jesteś tematem numer jeden przewodnim u każdego. Po prostu się mylisz. Tak po prostu już nie jest. Nie możesz również pozwolić sobie na to, żeby myślenie o tym, co pomyślą o tobie inni, kierowało tobą. Jak zaraz powiem tobie, w jaki sposób możesz nad tym pracować i co dokładnie zrobić, żeby trochę stłumić te myśli albo ten paraliż, ten strach. Ale popatrz, jaką świadomość teraz dostajesz tego, jak naprawdę ludzie funkcjonują i to, że każdy ma jakąś swoją percepcję, w której się porusza i nic ci do tego. Pamiętaj, że <laughs> to jest dość zabawne. Ale lubię te porównania, bo uważam, że one są dość trafne. My sobie jako ludzie uwielbiamy czasami zajebiście utrudniać. Nie zgodzisz się z tym? Że przejmujemy się nawzajem tym, co o sobie pomyślimy, wiedząc, że i tak finalnie mamy ten sam koniec. Prawdopodobnie ty czy ja będziemy leżeć na tym samym cmentarzu gdzieś obok siebie za jakiś czas. Nie będziemy żyć, no po prostu stracimy żywot, umrzemy, ktoś odprawi jakiś pogrzeb, ktoś tam może zaśpiewa, się wzruszy. Tak już jest życie. I teraz popatrz, patrząc z tej perspektywy, jak bardzo irracjonalnym jest to, że ty siedzisz i przejmujesz się tym, co pomyśli Halina czy jakiś jeden inny człowiek. Czym ty się przejmujesz w ogóle? Jakie to będzie miało znaczenie w kontekście tego, że za jakiś czas prawdopodobnie opuścisz tę ziemię, zostało ci może 30, 40, 50 lat życia, nie mam pojęcia, ile masz lat, teraz zgaduję. Jak masz 50 lat, zostało ci średnio patrząc na średniowieku jakieś 25-30 lat życia. I ty chcesz się przejmować tym, co o tobie inni pomyślą? Jak masz 20 lat dzisiaj, zostało przed tobą prawdopodobnie 50 lat życia, 55 lat życia.
Naprawdę chcesz przejmować się tym, co o tobie pomyśli kolega, koleżanka? Mając w perspektywie to, że za jakiś czas i tak umrzesz? Absurd, słuchajcie, my sobie bardzo utrudniamy. Więc miej tą świadomość i tym samym miej tą energię, żeby cokolwiek zmieniać, bo to, że dzisiaj się tym przejmujesz, to, że dzisiaj myślisz, co kto o tobie pomyśli, nie będzie miało kompletnie żadnego znaczenia za jakiś czas. Kompletnie żadnego znaczenia. Więc pomyśl sobie dzisiaj, co dobrego możesz dla siebie zrobić. Co dobrego możesz zrobić dla swojego życia, dla swojej być może rodziny. Może masz jakąś misję, masz jakiś cel, który będzie 100 razy silniejszy niż to, że inni o tobie gadają. Więc teraz co zrobić, moim zdaniem? Po pierwsze to pracuj nad tym, przepychaj się z tym, rzucaj się w dyskomfort. Jeżeli już wiesz, że ludzie i tak będą cię komentować, jeżeli już wiesz, że to jest nieunikniony temat i tak każdy ma jakąś swoją percepcję na życie i na to, co ty robisz, jeżeli wiesz, że nie każdy cię będzie lubił, jeżeli wiesz, że nie każdy się będzie z tobą zgadzał, to co ci szkodzi? Wychylaj się, próbuj. Ja pamiętam, jak ja próbowałem bardzo wiele razy i przepychałem się wiele razy wyjścia z tej strefy komfortu, to ja kurwa nie zliczę, ile razy wychodziłem. I o to właśnie chodzi. Pchaj się w dyskomfort. Ucz się tego, że ktoś ci nieraz zopiniuje. Jak wstydzisz się wyjść przed klasą, to pójdź do innej klasy, weź kredę, weź gąbkę, poproś, jak cię nieraz pani poprosi w szkole, ale nawet w takich głupich pierdołach się przełamuj. Żeby wychodzić, pchać się na to i mówić sobie, okej, tak ma być, oni mnie oceniają, ja tak samo to robię. Zupełnie naturalna rzecz. Druga rzecz. Ustaw cel. Jestem ogromnym fanem działania w oparciu o cel, ale ustal cel, który będzie wymagał w tobie zmiany, który będzie niewygodny. I skup się na nim. Dam Ci teraz prosty przykład. Idź sobie do galerii handlowej, weź sobie telefon, spróbuj idąc przez galerię handlową, gdzie jest multum ludzi, nagrać się mówiąc coś do kamery. Gwarantuję Ci jedną rzecz. Jeżeli będziesz skupiony na tym, co masz powiedzieć do kamery, jaką masz nagrać wartość, filmik, cokolwiek takiego, to zapomnisz, że ktokolwiek na Ciebie patrzy. Taką moc ma skupienie. A jeżeli Ty będziesz chodził i patrzył, kto nie patrzy, to Twój filmik wyjdzie beznadziejny. Podobnie jest z celami. Gdy Ty ustawiasz jakiś cel sobie w życiu, a jesteś rozproszony cały czas coś, to coś pomyśli i tak dalej, a może to mi nie wyjdzie, to Twój cel bardzo słabnie na sile. Więc potrzebujesz się bardzo skupić i sfokusować przede wszystkim. Skupić i sfokusować, no w sumie jeden ciul. Trzecia rzecz, która uważam, że bardzo fajnie może pomagać mi, do dzisiaj pomaga i za każdym razem mnie napędza i trzyma w takich ryzach. Zapisuj każdego jednego dnia, na koniec dnia, 5 zwycięstw dziennie, codziennie każdego jednego dnia. Czyli co zrobiłeś dobrego, co zrobiłaś dobrego. Poszedłeś z psem na spacer, przeczytałeś książkę, byłeś na siłowni, byłeś dzisiaj miły, zrobiłeś jakąś rzecz, co cię przybliża do celu. Zapisuj każdą jedną małą, banalną rzecz, którą zrobiłeś, bo ta jedna rzecz wyrabia w tobie bardzo jedno ważne poczucie, jakim jest poczucie sprawczości. Poczucie sprawczości buduje w tobie o wiele większą pewność siebie, ponieważ nie oszukujesz się, a dowozisz tego, co masz faktycznie zrobić. A to zaś buduje w tobie przekonanie, że możesz znacznie więcej niż ci się wydaje. I to jest ultra ważne i nie powiesz mi, że nie, ale gdy będziesz czuł się o wiele pewniejszy siebie, wiele bardziej asertywną osobą będziesz czuł większą ikrę, moc, ponieważ robisz każdego dnia coś, tym o wiele łatwiej będzie tobie nie przejmować się tym, co inni tobie myślą, bo sam budujesz swoje życie. I tego ci życzę, drogi słuchaczu.
Zostań koniecznie w tym profilu na dłużej, w tym kanale i ten kanał subskrybuj, ponieważ uważam, że bardzo wiele nauczę Ciebie, jak będziesz tych treści słuchał. Daj znać w komentarzu, czy Ci się spodobało. Jeżeli mogę czymkolwiek pomóc, to dla Ciebie jestem w moich socialach i masz linki w opisie. Dzięki serdeczne, strzałeczka.